Uśmiechnięta Izabela. Wczoraj fajnie powiedziałaś, że gdybyś nie mogła usiedzieć w jednym miejscu i że wszystko ci się nudzi szybko, tak?
Brwi masz siwe, muszę ci je powyrywać, teraz widzę.
No dobra, to powyrywaj, powyrywaj.
No widzisz, no.
Będziesz miała zajęcie.
<laughs> Nie, no ja, ja nie potrafię usiedzieć w jednym miejscu. Nie potrafię, dlatego cieszę się, że też jesteś takim człowiekiem, który lubi doświadczać, który lubi też różne zmiany.
I jeszcze to nagrywam.
Jeszcze to nagrywasz, tak. <laughs> Ale w ogóle fajnie, bo, yy, no właściwie to ja nie wiem, co miałam powiedzieć, co ty mów.
Fajne komentarze, fajne komentarze piszą, że właśnie, że fajnie żyjemy, że jesteśmy fajną parą, że w ogóle fajnie jak Arkadiusz tak dokucza, że taki jest wesoły, że tutaj ma zmienność nastroju.
No.
Wczoraj pani napisała jedna, że tam parę pań napisało, że ja na tych nartach to jakieś endorfiny inne i że jak się zmieniłem.
Ale,
No nie, ja się nie zmieniłem. Ja taki po prostu jestem.
ale on jest taki, słuchajcie, to naprawdę to nie jest pod publikę, że to jest, to znaczy to nie jest pod publikę, że my się tutaj sprzeczamy, czy coś, czy on mnie y, doprowadza czasem do takiej szewskiej pasji, tylko on po prostu taki jest i taki jest na co dzień.
Ja nie jestem nudnym facetem, och. Bo ja podpuszczam, bo ja podpuszczam.
I nie powiecie mi, y, i nie wiem, no każda para jest inna, bo tak jak powiedziałam, każdy z nas jest inny, ale wiele par ma takich mężczyzn też w domu, czy takie kobiety właśnie, gdzie tam się coś ścina, czy tego, ale to fajnie jest wszystko w żart prze, przekuć, no bo po co się kłócić?
Ja lubię podkręcać, podkręcać lubię.
Ja nie lubię się kłócić, ale czasem tutaj też jadę po nim przy was, no bo taka jestem, no też nie będę tego ukrywać, ojejciu, Aruś, Aruś, Aruś. Jestem z niego dumna, bo jest bardzo dobrym ojcem, bardzo ładnie dba o rodzinę, zawsze z dzieciakami miał świetny kontakt, wiesz, no, więc na pewno jest e, no, najlepszym ojcem, jakiego mogłam wybrać dla swoich dzieci.
Ale błoto.
Także tutaj to jest duże brawa dla Arkadiusza i duży plus. A jeśli chodzi o związek, no to to jest różnie na przestrzeni trzydziestu paru lat, jak jesteśmy razem, to wcale nie było tak kolorowo, moi drodzy, wcale.
No, ale zadowolona jesteś ogólnie czy nie?
Z siebie.
Z życia? Z życia?
Z siebie, z mojego życia tak.
No właśnie, no to o to chodzi. Jak się jest zadowolonym z życia, to znaczy, że wszystko jest dobrze.
A jak ja mogę być zadowolona na przykład z ciebie? Ty jesteś zupełnie inną jednostką. Ja czasem ci muszę przypominać to, że ja to jestem ja, ty to jesteś ty, bo tobie się wydaje, że, że ja powinnam różne rzeczy tak, tak samo myśleć jak ty i tak dalej. No nie. Każdy z nas jest osobną jednostką i trzeba się uszanować. Takie są moje przemyślenia.
Izabela kiedyś pytała tutaj, czy tutaj pod tym przejazdem nie było wypadków, a nawet kiedyś nie było świateł.
No, no właśnie, kolizji jakiejś, nie? No i to jest zadziwiające, bo to przecież jest tylko na jedno, na jedno auto w jedną stronę, prawda?
<laughs> Jak ja pamiętam. Tak jak w Azji, no tam się, tam nie ma świateł, tam każdy jeździ po swojemu i tylko wystarczy, że trąbi i, i robi zdecydowane decyzje. I te decyzje tak samo trzeba w życiu mieć, takie zdecydowane.
Zdecydowanie.
Trzeba wiedzieć, czego się chce, trzeba próbować różnych rzeczy, trzeba otwierać drzwi, bo za tymi drzwiami oczywiście są kolejne drzwi, prawda?
A jak się upada?